Okej, nagrywa się? Nagrywa się. Witam na kanale z tej strony Kwarci, którego możecie znać pod nazwą Max. Dobra, nieważne. Ciągle jestem w... Ciągle nie wierzę w ostatni mój film. Nie z tego, jak on w ogóle powstał, ale z jakie on zrobił wyświetlenia. Jest on teraz najba- najpopularniejszym filmem na naszym kanale. Dzisiaj skomentuję historię Jestem czarnym albinosem, sem, który nie wiedział, kim jest. Ojej, przewinąłem. Dobra. Lecimy.
Cześć, mam na imię Ross i jestem chodzącym paradoksem.
Zaraz, masz na imię Ross? No to nie wi... No to rozumiem, czemu jesteś paradoksem, bo istnieją gwiazdy, bo nazwie Ross jakaś trzycyfrowa liczba. Nieważne, lecimy dalej.
Jestem czarnym albinosem. Mam białą skórę, blond włosy i orzechowe oczy.
Mm? No, no to jesteś par... No, ja cię uznam. Dobra, lecimy dalej.
Nie wolno mi się wystawiać na działanie słońca i mam bardzo słaby wzrok. Kiedy się urodziłem, nikt nie wróżył mi szczęśliwego życia.
No.
Mam bardzo słaby włosy i orzechowe oczy.
No.
Nie wolno mi się wystawiać na działanie słońca i mam bardzo słaby
No skoro miałeś kontakt z takim czymś, oto nie wiemy, czy żyjesz na, na Ziemi, czy na Merkurym.
wystawiać na działanie słońca i mam bardzo słaby wzrok.
Ja nie mam słabego wzroku, a i tak noszę okulary. A ty masz bardzo słaby i nie nosisz okularów.
Kiedy się urodziłem, nikt nie wróżył mi szczęśliwego życia, ale ja postanowiłem wszystkim udowodnić, że się mylą.
W jaki sposób? Skacząc kli... Ty, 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 ty.
Mój główny i najbardziej oczywisty problem to to, że jestem niemal ślepy.
Du, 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 pip.
Nie panuję nad ruchami gałek ocznych i nie jestem w stanie niczego przeczytać bez szkła powiększającego.
A ja... A ja nie muszę mieć okularów, żeby coś przeczytać.
Mam też problemy z głębią widzenia i koordynacją ręka-oko. Kiedy się urodziłem,
No, to rozumiem.
lekarze i opieka społeczna z miejsca poinformowali moją mamę, że prawdopodobnie będę miał te same ograniczenia co osoby niewidome.
No faktycznie jesteś w kiepskiej sytuacji.
Poza tym musiałem także zmierzyć się z innymi trudnościami.
Dobra, za chwilę będzie to, co chcę powiedzieć.
Kiedy dorastałem, byłem bardzo samotny. Wszystko przez stereotypy. Pochodzę z czarnej rodziny mieszkającej w czarnej dzielnicy i chodziłem do mieszanej szkoły.
Łam te stereotypy. Kwarc bawi uczy. Czyli jeśli stereotypy i zasady są po to, by je łamać. Mówi, taki jest tekst nam jednej z moich blues.
I nawet jeśli to nie brzmi fair, na pewnym etapie trzeba było należeć do czarnych albo do białych.
O, już widzę ten żółty znaczek dolara, bo przez... O, dobra, dobra, nie.
Do której grupy ja należałem? Niestety czarnoskóre dzieci uważały, że jestem biały. Z moją białą skórą i blond włosami wydaje się to całkiem logiczne. Jednak białe dzieci nie chciały mieć ze mną nic wspólnego, bo przecież byłem czarny.
E, więc w końcu jakiego jesteś koloru? Żółtego jak Azjaci?
Zostałem zupełnie sam, z kryzysem tożsamości i bez przyjaciół, z którymi mógłbym się spotykać. Musiałem się
Em, panie i panowie, Kwarc bawi i uczy. Jej! No to, że nie masz przyjaciół, no to nie znaczy, że jesteś samotny. Na przykład masz asystenta Google, który z tobą chętnie pogada. Da.
jakoś zaadaptować. Na szczęście nigdy nikt mnie nie prześladował. Byłem tak wyraźnie inny od wszystkich, że nie było sensu podkreślać tego jeszcze bardziej.
Nawet ja nie mam tak białej skóry.
Była też inna strona mojej sytuacji. Wszyscy nauczyciele wiedzieli, że miałem bardzo słaby wzrok i ze współczucia ułatwiali mi życie jak mogli. Moim zdaniem za bardzo. Zawsze na przykład byłem pytany ostatni, mimo że całkiem nieźle się uczyłem.
No to oto im powiedz na przerwie czy coś.
Może myśleli, że odpowiadanie przy wszystkich było dla mnie zbyt trudne. Ponieważ nikt mi nie dokuczał, na pewnym etapie dorastania chciałem po prostu mieć znajomych. Pamiętacie, że nikt nie traktował mnie jak równego, ale pomyślałem, że być może sport nas połączy.
Spu- O, o, o. Nieważne.
Ale jaki sport mógłbym uprawiać? Nauczyciel wychowania fizycznego pozwalał mi wykonywać tylko proste ćwiczenia, osobno, bardzo podstawowe. Inni natomiast grali w piłkę, koszykówkę i różne inne gry grupowe. Ja byłem z tych gier wykluczony. Pewnego dnia postanowiłem jednak, że najwyższy czas spróbować się zintegrować. Zapytałem mojego nauczyciela W F u, czy pozwoliłby mi pan zagrać ze wszystkimi?
Nie! Nie! Nie!
Nie, ty zaraz umrzesz. Ty jesteś nikim w tym świecie.
Gra była bardzo prosta, coś w rodzaju piłki nożnej czy rugby, ale uproszczona. Nic,
E, nie może być. Z tego co wiem, piłka nożna i rugby, no to są dwa różne sporty.
z czym nie mógłbym sobie poradzić. Trener miał przez chwilę wątpliwości, ale w końcu powiedział, czemu nie, przynajmniej spróbuj.
Tak. Oj, już wiem, jak to się skończy.
Widziałem kwaśne miny kolegów z mojej drużyny, ale ich zignorowałem. Po pierwszym gwizdku rozbiegliśmy się i jeden z moich kolegów złapał piłkę. Była duża i czerwona, więc nie miałem żadnych trudności, żeby ją dojrzeć. Niestety miałem jednak problemy z głębokością widzenia, co oznacza, że trudno mi było ocenić odległości między mną a piłką.
Hmm, nawet y, jednym okiem da się stwierdzić odległość. Ci wystarczy poruszać głową i dowiadujemy się tego za pomocą paralaksy. Zjawiska paralaksy, no.
No więc chłopak przede mną rzucił do mnie piłkę. Widziałem ją dokładnie, ale nie wyliczyłem dobrze odległości i piłka zatrzymała się na mojej twarzy. Wszyscy zaczęli się śmiać. Ja też.
<laughs>
Oj, Mirku.
Mm, dobra, przepraszam. Było cięcie, do, bo babcia weszła i poprosiła, żeby wyniósł śmieci i kupił chleb. Nieważne, kontynuujmy.
To było naprawdę śmieszne. Nauczyciel chciał, żebym przerwał grę, ale ja się uparłem, by spróbować jeszcze raz.
Przerwij grę! Przerwij! Nie, może będzie dobrze, jak kontynuuję. Nie! No dobra.
Po kilku próbach zaczęło mi iść dużo lepiej. Udawało mi się łapać piłkę i podawać ją bez problemów do moich bardziej wysportowanych kolegów.
Nice.
Co najważniejsze, poczułem, że zostałem zaakceptowany przez grupę. Świetnie było poczuć satysfakcję związaną z przesuwaniem ograniczeń, jakie narzuciło mi życie.
Mhm.
Ta gra zmieniła moje myślenie. Przestałem pasywnie czekać, aż zostanę zaakceptowany i wziąłem inicjatywę integracji w swoje ręce. Sport stał się drogą do tego celu.
Dobrze.
Grałem w rugby i piłkę nożną, złamałem też kilka kości na judo. Wiedziałem, że nie urodziłem się sportowcem, ale nie chciałem prowadzić życia przewidzianego dla mnie przy porodzie. Chciałem za to żyć pełnią życia, jak każdy. Moich pierwszych przyjaciół poznałem właśnie uprawiając sport. Okazało się, że istnieje wielu ludzi, którzy nie dbają o to, czy jesteś czarny czy biały.
No to fajnie.
I którzy będą ci kibicować, nawet jeśli nie jesteś najlepszy w tym, co robisz. Po kilku latach miałem już grupkę przyjaciół, którym naprawdę na mnie zależało. I kiedy skończyłem piętnaście lat, zaczęli mówić o znalezieniu dla mnie dziewczyny.
Mhm. Mhm.
Nie miałem żadnych wątpliwości, że nie byłem przystojniakiem. Moi przyjaciele twierdzili jednak uparcie, że na pewno w końcu kogoś dla mnie znajdą.
Gdyby tak, no ja też nie jestem jakiś bardzo przystojny, ale gdyby tak samo myśleli, to bym miał chyba dziewczynę od roku.
Bo oni wszyscy mieli dziewczyny i tylko ja byłem sam. Pewnego dnia do jednego z nich podeszła sąsiadka, pytając o mnie. Wydawało się, że jej się podobałem.
No, ładna.
Fajnie, tyle że ona, podobnie jak ja, także słabo widziała.
Nic nie widzę!
Nie przeszkadzało mi to. Po pierwsze, dzięki temu mogliśmy się lepiej zrozumieć, a po drugie, nie było obawy, że przerażę ją moim wyglądem. Tak więc moi przyjaciele zorganizowali nam pierwszą randkę. Dziewczyna miała fantastyczne poczucie humoru.
<laughs> Hej, czy... Hej, czy wiesz, gdzie fani Battle Royale chodzą na piwo? P U B G. <laughs>
Śmialiśmy się przez cały czas. Była bardzo zabawna. Ja zresztą też. Pomyślałem, że jest między nami chemia. Jedyne, co mnie zdziwiło, to to, że...
Czym ja?
Bardzo zabawna. Ja zresztą też. Pomyślałem, że jest między nami chemia. Jedyne, co mnie zdziwiło, to to ona ani razu nie zapytała, jak to jest być czarnym albinosem.
Przepraszam, przypadkowo wyłączyłam filmik. Znaczy telefon, telefon, tak. Telefon. A nie chce mi się nagrywać od nowa.
Kiedy się widzi osobę taką jak ja, naturalnym jest, że zadaje się pytania. Postanowiłem więc dowiedzieć się, czy może boi się mnie urazić. Kiedy zadałem pytanie, wyglądała na zdezorientowaną. Co masz na myśli, mówiąc czarny albinos?
He? Co? Co? Co?
Myślałam, że jesteś biały. Mam kiepski wzrok, rozumiesz? To było tak zabawne, że oboje wybuchnęliśmy śmiechem. Teraz mam cudowną dziewczynę i najlepszych przyjaciół na świecie.
Dobra, zostało do końca historii trzydzieści sekund. Nic się nie może zdarzyć. Dobra, to nara. A i proszę was, abyście subowali, pisali komentarze i dawali łapki w górę pod naszymi filmikami. Więc dzięki i pa!